Ta Ewangelia jest jak obraz namalowany w dwóch barwach, świetle i ciemności, które nie tylko kontrastują, ale rozdzielają świat na dwa nieprzenikające się obszary. Wewnątrz wieczernika światło, ciepłe, miękkie, pulsujące blaskiem oliwnych lamp. To światło Eucharystii, w którym Jezus oddaje siebie całego swoim uczniom. W tych chwilach miłość staje się najbardziej namacalna, w słowie, w geście łamania chleba, w spojrzeniu Pana, które przenika serce. Ale w tym samym świetle pojawia się cień. Cień człowieka, który przyjmuje chleb z rąk Jezusa, a równocześnie zamyka drzwi swego serca. To Judasz. Wydawałoby się, że światło wieczernika powinno rozproszyć każdy mrok, a jednak Ewangelia pokazuje, że światło nie jest przemocą. Nie zmusza, nie wtargnie tam, gdzie człowiek sam wybiera ciemność. Za drzwiami czeka noc. Noc, która jest gęsta i ciężka nie tyle od braku słońca, co od braku Boga. Judasz wchodzi w nią świadomie. To nieprawda, że jej nie widział. On czuł, może nawet boleśnie, że odcina się od blasku, w którym jeszcze przed chwilą siedział. Że wnosi ciemność w święty obszar wspólnoty, w której sam Bóg daje się w pokarmie. W tej chwili zdrada nie jest już tylko czynem, ale stanem duszy. Być może jego kroki, coraz szybsze, rozbrzmiewały echem w kamiennych zaułkach Jerozolimy, a każde uderzenie sandała o bruk było jak potwierdzenie decyzji, której nie można już odwrócić. Tam, gdzie nie ma światła, kroki człowieka stają się ciężkie, a serce twardnieje. Miłość i zdrada, światło i noc spotkały się w jednym miejscu i jednej godzinie. I tak jest do dziś. Za drzwiami wieczernika zawsze czeka noc, ale w środku zawsze płonie światło, które nie gaśnie. Ewangelia stawia więc pytanie każdemu: z kim wyjdziesz? Z Jezusem, który idzie ku ofierze, czy z Judaszem, który odchodzi w mrok?